Może te drzwi nas zaprowadzą do Telurium.
A ten co tu robi? Wydawało mi się, że to miejsce zostało opuszczone i...
Sztylet wskazywał na szczyt wraku. Trzeba znaleźć sposób, żeby wejść wyżej.
Czekaj, B B osiem. Kurde, jak ten jak zwykle na, na sam początek. Artur, to też to jest tutaj? Nie wiem, już myślałem, że, że nikt nie chce tam przybywać. W tej, w tej ruinie, ale okazuje się, że jednak. Mm, a, okej, jest. Hologram jednego ze szturmowców.
Wespnę się na górę i znajdę ci inną drogę, okej?
Czekaj, czekaj. Aha, czekaj. Ja to chciałem zrobić, tylko... Chciałem właśnie to. Mm. Eee, nie. Jednak nie. No niby, żeby sko- A, okej, dobra. Możesz się tam dostać, nie? Nie, bez... Okej. Ty, kurde. Techniki Spidermana normalnie. Prawie, że. Ajajaj. No. Jest, dobra. Um, I teraz... W sumie jak już wyczuwa obecność... I oczywiście chce być tam pierwsza, żeby oczywiście nie doszedł. Czekaj. A, bo naokoło by wszedłem. Czekaj. Albo czekaj. No akurat tłuczą mi akurat tam. No nie czeka, to będzie słychać, ale...
Teraz tylko... Na razie to same hologramy tu są.
Uważaj, B B osiem! Cały czas jedź w górę!
Tam są górę? O Boże, trochę mi zajmie roboty. Dosyć szybko mi teraz idzie. Dosyć płynnie.
Na górze. Tam powinno być Telurium. Trzymaj się, B B osiem! Coś wymyślę!
Mm, specjalnie dla że się B B osiem. Dobra. I... To dokładnie. Dobra, to tym będzie teraz szybciej, znacznie szybciej. Znaczy tak pewnie łatwo nie dojdzie, nie? Tak samemu. Tylko jest specjalnie, nie? I czekaj. Jak to teraz? Spokojnie. Jakby bez nerwów.
To jest to. Telurium.
Okej. Okay. Nie, to że i tak będzie tylko konfrontacja z nim. Z Kylo Renem i tak.
Nie bój się tego, kim jesteś.
Dziwnie, że tak walczy ze samym sobą teraz.
Oddaj mi to!
Jeśli chcesz się dostać na Exegol, to ze mną. Leć ze mną na Exegol. Zniszczymy Palpatina. Razem!
Nie! Nigdzie z tobą nie lecę!
Chciał po dobroci, ale jednak...
Pewnie ci się to podoba, iść w ślady idola i w ogóle, ale wcale nie jesteś jak Vader.
Aj!
Oboje wiemy, że jest w tobie mrok. Wykorzystaj go.
Ty, to, do, dobry unik akurat wykorzystałem.
Nie zamierzam cię słuchać. Mam dość twojego marudzenia.
Dobra, co dalej? Jakby on mi uciekł.
Zapłacisz mi za zniszczenie tego tellurium. Wszystko tam z tobą w porządku? Musimy za nim iść! No, mam cię. Chodźmy dalej.
Dobra, doszedł jednak.
Nie doskoczę tam.
Mm. Teraz się tak zastanowić właśnie, co teraz... Co ja mogę teraz tutaj... Mm.
A skrzynia pomoże.
Dobra. Pewnie muszę właśnie popchnąć to, ale...
Ech, to było za proste, żeby się udało.
O! Przecież znalazłem coś, co pewnie pomoże.
Dobre oko. Zmieścisz się tam? Może znajdziesz coś, co pomoże nam się przedostać. Masz tam coś, co nam pomoże? Ile ich jeszcze tutaj może być?
Jakiegoś innego stworka.
Cokolwiek robisz, to działa!
Tak, e... Mm... Nie, nie doskoczę przecież. Czy jak robi? Czek. Czek. Chyba nie za bardzo.
A nie, tu jest, okej. Tu było. Dobra.
I uważać pod nogi.
Teraz tu. Super.
Udało się. Dobra robota, B T A. Teraz szukamy Kylo.
Nie wiem, to już zależy chyba z jakiej strony. Dobra, teraz muszę się tam spokojnie dostać. I teraz... Prawie porozwalać, nie wiem, no co, ile wlezie. Mm. Czekaj, czekaj. Dobra. Dobra.
Kylo jest blisko. Wyczuwam go.
Bliżej niż myślisz. Włóczęta Vadera i Palpatina walczą na Gwieździe Śmierci.
Dobra.
Całkiem fajnie, nie?
Przestań nerdzić się skup.
A, to widać, że, że tak, że tak będzie, tak trochę dłuższa walka. Pyk. Udam się garda. Czekaj, czekaj, czekaj.
Ciemna strona jest w tobie silna jak we mnie. Zaprzyjaźnijmy się po prostu.
Nie mam czasu, ratuję galaktykę.
Walka na Gwieździe Śmierci. Nasi dziadkowie byliby dumni.
Nie, Palpatine jest dla mnie nikim.
Ups.
Wow!
Złap moją dłoń i skończmy tę walkę.
O, o, przecież i tak. I tak będzie dalsza walka, nie? Bo jakby miał jeszcze ileś tam życia.
Muszę się tam jakoś dostać.
Po prostu prosto.
Uwaga! Nie masz szans, że to przeskoczę!
To da radę? No niby da. Chociaż? Tak. I? Oj. Łapiesz się? Łapiesz się. Już myślałem, że musiałem coś klikać. Okej.
Też chcę, żeby Palpatine zniknął, Rey. Złap moją dłoń.
Nigdy!
No ja wiem, że się gniewasz, no ale... Sam Palpatine, sam Palpatine tego chciał.
To bezcelowe. Wiem, że masz w sobie ciemną stronę. Poddaj się jej.
Dobra, nie zdążyłem tym razem. Aha, bo chyba już ściana jest.
Myślałam, że się zmienisz.
Nie chcesz ze mną walczyć, Rey. Nie jesteś taka przecież.
Nie znasz mnie. Nikt nie zna!
Aha. Teraz przeskoczyłeś normalnie.
Wiesz, że nie możesz już wrócić do Lei. Tak jak i ja.
Nie jestem jak ty! Nie!
Przemokłem. Weź leć ze mną na ten Exegol, żebym mógł założyć coś suchego.
Może nie stać na krawędzi? Bo to źle jednak źle skończy.
Nie powinieneś był niszczyć tego telurium.
Przestań z tymi gierkami.
Ślizg. Czekaj! Patrz, samolot! <laughs> Znowu.
Jesteśmy połączeni w mocy. To ważna sprawa, jakbyś nie zauważyła.
Mam dosyć twoich gierek.
Dobra. Spoko. Spokojnie, to nie są solce. To co innego. Może nie stój przy krawędzi. Dobra?
Dalej!
No chodź tu, chodź tu.
Leja. Chciałam złapać twoją dłoń. Dłoń Bena.
Hej, młody.
Wiem, co muszę zrobić, ale nie wiem, czy jestem na tyle silny. Tato?
Wiem.
I co teraz zrobimy?
A co możemy? Musimy wracać do bazy.
Ta baza to miejsce, gdzie mieszkamy?
Te, w zasadzie tak.
Cudownie. Dostanę własną kwaterę? Czy będę ją z kimś dzielił?
Masz współlokatora. Na bank nie może się już ciebie doczekać.
Gdzie teraz? Obóz ruchu oporu. Ale co prawda niby wiem, jak to się zakończy. Ale jednak ciekawi mnie, ile dokładnie mi zajęło w sumie już czasu.
Na parę odcinków i parę części, które chyba i tak zmontuję. No to można uwierzyć, ile czasu mi zajęło. Chociaż co prawda cięcie były, ale chyba już można się domyślać, ile czasu. Można się domyślać tylko. Chociaż głównie fabułą się skupiłem, a nie na pobocznymi rzeczami. Więc ja tak patrzę, że minimum jakieś, nie wiem, pół dnia chyba można spędzić, albo cały dzień. Nie wiem. Jakieś dwa trzy godziny. Już tak są ciekawe, jaki maksymalny jest poziom tego ulepszenia konkretnego. W sensie, no takiego osobnego. Dobra. Leia nie przeżyła.
Droga księżniczko.
Chewie.
Leia zrobiła cię generałem. Co teraz?
Tak szczerze, nie mam pojęcia, co robić. Być jak wy.
Też się tak czuliśmy.
Przyleć do mnie na Exegol, generale Prime. Wyślij statek do układu, który znają. Niech płonie. Tak, panie. Przybędzie tu, a reszta za nią.
Mistrzu Skywalkerze!
Broń Jedi zasługuje na więcej szacunku. Staw czoła imperatorowi, albo nadejdzie kres Jedi. Jest coś, co moja siostra chciałaby ci oddać.
Zostaję tutaj na zawsze.
Bo jesteś z rodu Palpatine?
Wiedziałeś.
Leia też wiedziała.
I, i tak mnie uczyła.
Rey, są rzeczy silniejsze niż więzy krwi. Hmm, pewnie.
To więc podążajmy za duchem Luke'a Skywalkera.
Miecz Lei.
Kresy i ścieżki Jedi, ale to twoja walka. Weź oba miecze na Exegol.
Nie mam telurium. Zniszczyłam statek Rena.
Masz wszystko, czego ci trzeba.
Mam wszystko, czego mi trzeba. Może jakaś wskazówka, proszę.
Wystarczy wierzyć.
Wskazówka? Będziesz zaraz walczyć z imperatorem i prosisz mnie o wskazówki?
Byłeś dość ogólnikowy.
Ja ogólnikowy? Dobrze, że nie spotkałaś mistrza Jody.
No, że co, że prosi o jakiś, nie wiem, poradnik, jak pokonać Imperatora Palpatina? No nie wiem, odbija jego elektryczne moce. I zrzucia w to jakieś przepaści, jak to zrobił sam Anakin.
Istniały takie dwa.
Widzisz? Mówiłem, że masz wszystko, czego ci trzeba.
Zaraz, ale jak mam się dostać na Exegol? Statek jest zniszczony.
Jest też inny. Dalej możesz użyć mojego.
Twojego?
Użyj mocy. Tak. Skup się. Palpatine jest silny. Pamiętaj, czego się nauczyłaś.
Dziękuję. Spróbuję się tym zająć.
Rób albo nie. Nie ma próbowania. To przedmiot kolekcjonerski.
Okej, tryb fabularny.
To Rey. Ona leci na Exegol.
Kijimi. Jak?
Strzał z niszczyciela. Gdzieś z nieznanych.
Broń antyplanetarna.
Generale, ten droid ma masę danych na temat Exegolu. Póki te niszczyciele gwiezdne są na Exegolu, mamy szansę.
Muszą tam mieć jakiś oscylator termiczny.
A, a.
A może gdzieś jest jakiś wydech? W niego można celować.
Albo jakiś główny rdzeń
O czym wy mówicie?
Używają sygnału z wieży nawigacyjnej, jak ta.
Oddział powietrzny znajdzie wieżę, naziemny ją zniszczy.
Jest nas za mało.
To misja dla Lando i Chewiego. Polecą Sokołem do układów jądra.
Mamy tam przyjaciół.
Nazywam się C trzy P O, relacja człowiek-cyborg.
Um,
Oh.
Twój oddział naziemny już jest?
Ta, lądownik chyba właśnie wrócił.
No to udanej podróży przez galaktykę ze stadem wspaniale pachnących orbaków, generale.
Dzięki, generale.
Dobra, i teraz... Exegol. I to chyba już będzie... Prawie finish już w sumie chyba. To mi się wydaje. Chyba tak. Chociaż tak właśnie ten... Jedna część zajmuje mi sporo czasu no jednak. No właśnie chyba tak, nie wiem. Godzina, dwie, nawet i trzy. Nieważne.
O, tu jesteśmy.